Witam widzowie na kolejnym odcinku z Polish Car Driving. Jakże piękny start pod Biedrą. Będę na razie grał z trzeciej osoby, bo jest tak ciemno, że nic nie widać. Znaczy no, niby już księżyc zachodzi, ale po prostu w aucie jest tak ciemno, przez to, że słońce nie wpada, że ja tylko widzę niektóre części. Myślę, że pojedziemy sobie do początku, znaczy w jedno miejsce sobie pojedziemy. I widzowie, jeżeli chodzi o plany prawdziwego życia, wpadnie to albo nie wiem kiedy, albo dzisiaj jeszcze, jak mi się uda zwerbować maślaka do nagrywek. Jak mu się będzie oczywiście chciało. No chyba, że dzisiaj jeszcze Astroneer wpadnie. Bo może być taka opcja, że nagramy Astroneera. Może być jeszcze opcja, że nagramy Astroneera, ale no w sumie raczej może bardziej Astroneer niż prawdziwe życie. W zasadzie prawdziwe życie to, jeżeli chcecie prawdziwe życie, to zależy od was, ile trzaśniecie polubień pod filmem. Powiedzmy, że na 10 lajków robimy prawdziwe życie. Jeszcze w następnym tygodniu dopiero. Już za niedługo wakacje, to będę też dla was więcej filmów robił, bo trochę jednak jestem wstecz z tymi filmami. Jeszcze muszę parę dograć. Bo jeszcze muszę parę filmów dograć, więc no trochę roboty z tym będzie. Znaczy w zasadzie to nie dograć, tylko nagrać. W wakacje na pewno zrobimy sobie tak, że zrobię parę filmów dziennie. Nawet może dwa filmy zrobię. I to nie będą takie filmy po 10, po 5 minut. Ja chcę zrobić pełnoprawne filmy po około 20 minut. Wiecie, żeby wszystko się zgadzało, żeby te filmy też były trochę bardziej, żeby po prostu więcej filmów było, bo na moim kanale obecnie pojawia się tak mało filmów, że no raz na miesiąc coś nagram.
Chociaż teraz w te parę godzin udało się wrzucić fajny filmik. Wow, idealnie przez rogatki, nie? No, udało się wrzucić fajny film z właśnie też Polish Car Driving i tego, jak zdobywam tego golfika. Sobie po polu pojedziemy, bo czemu by nie? Bo pojedziemy do Malechowa. Tam podjedziemy do karczmy. Ale oj, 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 coś czuję, że zaraz mnie wywali, bo są lagi większe od nie wiem czego. Także na 10 lajków robimy prawdziwe życie. Jednak jest ten fotoradar. Czy on chyba do 50 łapie. Jest, karczma Malechowo. Mamy winowajcę wielu mandatów. Idealnie. Dawaj. Wjeżdżamy golfem do tego. Do restauracji. W ogóle tutaj by mogli coś zrobić, takie fajne zaplecze albo coś. Nie? Tam jeszcze będzie droga. Dobra, wyłącz mi te wszystkie kontrole trakcji, bo tym się jeździć nie da. Kotlet schabowy stek wołowy. Wow. No i za dzisiaj. Dobra, zaparkujemy jak prawdziwy kierowca BMW. Na trzech <laughs> miejscach. Król parkingu, karczma Malecho. Dzień dobry, tu nic nie ma. Idziemy stąd. Wow.
No to co, lecimy. Myślę, że dzisiaj to będę bardziej sobie tak po prostu jeździł i z wami gadał. Albo nie, mam pomysł, szukamy tego. O, mam pomysł, <laughs> psujemy ludziom życie. Proszę, niech ktoś tutaj paczkę jakąś dostarcza albo coś. Nie, ja jadę tam, bo tam są ciężarówki. Ty, to ja na ciężarówkach robię pranka. Niech ciężarówkowcy się przy... Wiem, że tam ciężarówka stoi. Nie wiem, zaraz pewnie tu się policja pojawi i będę musiała hamować do zera. Ej, nie ma, nie można. Albo dobra, sobie na Smardzewo pojedziemy. No i w końcu poprawili tą drogę. A nie, bo to jest tamta druga droga na Smardzewo. Czy to była ta? Już sam nie pamiętam, tak dawno w to nie grałem, że już sam nie pamiętam. Która to była... Znaczy nie, <laughs> już tak dawno tędy nie jeździłem po prostu, nie? Ja nie pamiętam, która to była ta rozwalona droga na Smardzewo. Chyba tamta, bo to prowadzi donikąd. Tak, tamta to była. A gdzieś jest w okolicy. A, tam jest Smardzewo. Ej, ją też poprawili. Nie ma dziur. Ją też poprawili. Jacinki, Ostrowiec Wielkopolski. Mam nadzieję, że kiedyś zrobię ten Ostrowiec Wielkopolski. A czy w zasadzie to jest... Ja nie mogę. My jesteśmy na Pomorzu, a ja chcę Ostrowiec Wielkopolski. Pomorza, a Wielkopolska, no to trochę różnicy jest, nie? Wow. Stoi tym golfem, stoi. A w ogóle to jest legendarny dom. Jeżeli ktoś lubi prawdziwe życie PCD, to powinien znać ten dom. Doskonale. Tu w ogóle zrobili linię na tym boisku w końcu. Tu są... Nie, tu nie ma dziur. Wow, jak wybiło.
Ty, przecież to jest są piasek. Ja jadę właśnie 170 po piasku. Zaraz się pewnie wyrąbię na jakim... O. Stop ham. Szkoda, że stop ham mnie nie złapał. A w ogóle nie dostałem mandatu i może jak się to mówiło? I może przeleciałem przez... Jakby przeleciałem przez szerokość tego znaku z prędkością większą niż 70, to i tak nie dostałem mandatu. A bo ja przeleciałem, nie przejechałem. Dobra, nie wiem, po co ja do tego baru pod dzikiem zajeżdżałem. Idziemy ciężarówkowcom przeszkadzać. No chyba, że tu nie ma trackerów. Nie, jest dwóch trackerów. Zaraz się okaże. Nie jedziemy do The Rocka. Ja jadę do The Rocka. Siup. Up. Jedziemy. O, dziury zrobili. Nawet ładne. I gdzie jest The Rock? Jest The Rock. Dzień dobry, The Rock. Wow. Tu w ogóle nikogo nie ma, tu nikt nie jeździ. Mimo że z dwóch trackerów to jest tak trudno ich znaleźć. Nie, ja po prostu wiecie co, ja jadę sobie na ten. Wow. Zdążyłem przed znakiem. O, to jest już 50. Idziemy na tamten most w sumie. Jeszcze pozwiedzamy sobie te nowe części, czyli tutaj złom. Albo i coś. O. Zatrzymam się tu, gdzie policja zawsze stoi.
A ona tu zawsze stoi. I sobie po prostu wrotniemy. I myślę, że odcinek zakończymy w podobnym, znaczy w zasadzie to w tym samym miejscu, co teraz byliśmy. Tylko chciałem po prostu zawrócić. Jeżeli chodzi o odcinek z Maślakiem, nie wiem, czy dzisiaj wleci, nie wiem, czy dzisiaj wleci drugi odcinek. Nie wiem ogólnie, bo nie jestem w stanie się z nim skontaktować. Ej, ty, tu zrobili dalszą część Sławna. Normalnie masz, to co jest? Zamek, krąg. Ty, autobus tu stoi. Normalnie zrobili... Szkoła tu jest. O. Ty, w ogóle nowe domy, nie? Ja teraz, no to dobra, takim akcentem wjechania... Albo jeszcze może. Dobra, jednak nie akcentem wjechania w płot zakończymy ten odcinek. Idziemy sobie jeszcze na złom. My złom. Wyłączam wszystkie ABS-y, TCS-y i jedzie. O! Przeszkadzamy mu. Typa tak laguje. Przeszkadzamy typowi, nie? Typek jedzie tędy. Ja go będę się starał teraz dogonić. Żeby jeszcze w niego walnąć na koniec. O nie. Dobra i tym śmiesznym akcentem zakończymy ten odcinek, więc... Nara.